A najgroźniejszym manipulatorem w życiu dziecka może być jego własna matka. I takim sposobem dochodzimy do sedna, do ostatniej, najważniejszej części tego komentarza. A to tylko napędza narcystyczne matki do manipulacji synami, którzy są w dzieciństwie bezbronni. Narcystyczne matki lubią przede wszystkim kontrolować. To jest zdanie klucz, które łączy wszystko w toksyczną całość. Chcę tu być dobrze zrozumiana. Nie stawiam medycznych diagnoz. Mówię o niszczącym wzorcu zachowań, który idealnie wpisuje się w definicję narcyzmu. Matka o takich cechach charakteryzuje się brakiem empatii, ogromną potrzebą bycia w centrum uwagi i traktowaniem dziecka nie jako osobnej istoty, ale jako przedłużenia samej siebie.